Jak Sylwester, ja wszystko to rozumiem. Doskonale to wszystko rozumiem. Jechał taki gość, zamawia, bigos chyba zamawia. No, bigos albo coś podobnego do bigosu u mnie, piwo, no. Zamawiał piwo i mówi, znaczy on nie mówi, on już nic nie mówi, on już nie mógł nic mówić, ale strasznie mi kogoś przypominał. Strasznie. I tak się zastanawiałem chwilę i mówię, kurczę, skąd ja człowieka znam? I już wiem, powiedziałem mu, wie pan, gdyby nie te wąsy, to byłby pan kropka w kropkę z moją żoną. A on tak tylko się lekko ocknął i mówi, ale przecież ja nie mam wąsów. A pan nie, ale moja żona ma. Wiecie, dlaczego na biało jestem ubrany? To specjalnie tak na biało. Żeby skarbówka nie wiedziała, że pracuję na czarno. Niebieski raz przyszedł, nie? Se mundurek zarzucił tak z tylca, nie? Na krzesełko i mówi, kelner, co to tutaj w karcie jest? No. Ja mówię, no kawior. A mówię, co to kawior, nie? No ja mówię mu, że to jaja je siotra, nie? Dwa na twardo, proszę. Jakie te ludzie są bezczelne w tej chwili. Przyszło dwóch takich, nie? Takich cwaniaczków tam troszeczkę dali, troszeczkę sobie, nie? I jeden zemdlał. To ten drugi mówi, kelner, koniak, bo mi kumpel zemdlał. Ja mówię, że nie mam koniaku, mam tylko czystą gorzałkę. To ten zemdlony oczko otwiera i mówi, może być. Bezczelne strasznie. Niektórzy się pytają, na czym polega sukces w piekarnictwie. Myślę, że to prosta sprawa w ogóle jest generalnie. Bo nie chodzi o to, żeby inwestować jakieś duże pieniądze, jakieś maszyny nowe. To w ogóle nie ma sensu. Ja po prostu wymyśliłem sobie jeden patent, gdzie tanio można produkować. Na przykład biorę swoją żonę i mówię jej, wiesz co, Stefa, jesteś piękną kobietą. Ona głupia to łyka i dostaje wypieków. A ja te wypieki sprzedaję. Niektórych ludzi to ja bardzo doskonale rozumiem. Wracamy, jest, no, po Sylwestrze to po Sylwestrze. Wiadomo, że nawet maszynista może troszeczkę nie bardzo do siebie doszedł. Wracamy sobie, wracamy i no, szczerze, 1,5 godziny opóźnienia. Dojeżdżamy do stacji docelowej. Nie powiem wam, co macie wiedzieć, co za stacja. Podchodzi do mnie, koło was siedzi gość ten właśnie, co przypomina bigos, ten, no, co, jak mówiłem wcześniej, no, a piwo, no, piwo zamówił. I podchodzi do niego konduktor i mówi, bilecik do kontroli. A gość nie w ciemię bity i bardzo go za to cenię. Cenię, bo mimo że szare komórki już się od lat nie zdarzały mu, powiedział coś bardzo mądrego. Powiedział, proszę pana, pan chce ode mnie bilet.
Przecież według rozkładu jazdy to ja w tej chwili siedzę w domu, oglądam telewizję i klinuję. <laughs> Miał rację. Moja mamuśka to chce ze mnie zrobić pracoholika. Czy ja wyglądam na pracoholika? No wyglądam trochę, no. No nie powiem. Jest dobrze. Wszystko jest fajnie, ale szczerze, to szczerze. Do mnie rano dzwoni, dzwoni, puka, puka, mówi: synu, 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 wstawaj, za pół godziny twój pociąg. No. Chciałby się kimnąć trochę, no bo to jest prosta rzecz, no, na godziny różne robię, nie? Wstawaj, wstawaj, za pół godziny twój pociąg. Jak mnie wkurzyła, powiedziałem, a co to ja? Matka. Na torach leżę, czy co? Krzyczy do mnie. Kelner, kawa raz. Podchodzę, mówię, czarna czy biała? On mówi, wszystko jedno, dla niewidomego. A jak ze Stefą ostatnio zaimprowizowaliśmy, szkoda gadać. Byliśmy troszeczkę takie, no, gdzie jest, nie? To byłem na takiej fazie, że swoją Stefę wziąłem na plecy, przyniosłem do domu i zamiast na górę do mieszkania, wszedłem tam na dół, nie bardzo pamiętałem, i wsadziłem ją do piekarnika. No było straszne. Ale faktem jest, że dałem strasznie do pieca. Ja tam jestem wierzącym facetem. Jestem wierzącym facetem, naprawdę. Chodzę do kościoła, te wszystkie, wszystko jest w porządku. Ale naprawdę, no nieraz to się we mnie gotuje. Przychodzę, a tu cały tłum mówi, chleba naszego powszedniego daj nam dziś. Daj nam. A co to ja, Caritas jestem, żeby za darmo rozdawać? Co przypomnę, jak miałem egzamin na kelnera, a stałem dosyć trudniutkie dostałem takie, szczerze mówiąc, trudniutkie dostałem. Było takie. 5 osób dostało ogórki, 4 dostały kwaśne mleko. Czego nie dostała jedna osoba? Od razu wiedziałem. Sraczki. A powiem wam, że starsi to też są tacy dziwni. Nie? Wraca Sylwestra, ja wiem, średnio gdzieś tak, no nie młody człowiek, tak gdzieś powyżej 40, gdzieś no, koło 80. No i jedzie taki staruszek, no i widzę tam, kontroler do niego podchodzi, on właśnie ten podobny do bigosu mnie zamawiał, ten no. No mówiłem, no piwo zamawiał. On siedzi sobie ten dziadek i taki siedzi, no to jest już za 5 dwunasta, nie? Zresztą no w końcu nie wybiera się. Każdego nas to czeka. Ale przychodzi i mówi, no, zaraz, zaraz, znajdę. Taki nie bardzo jeszcze wiedział, o co chodzi. No, <laughs> nie dziwię się, ale w tym wieku, żeby takie rzeczy wykonywać. No to kontroler przychodzi do mnie, to ja mu też to podobne do bigosu dałem. Mówię, no weź się napij trochę, odpuść trochę, niech dziadek sobie poszuka. Dziadek sobie szuka, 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 szuka. Mówi, no to czy dziadku? Po 3 minutach. Mówię, daj sobie spokój, że przecież widzę, że dziadek po Sylwestrze jest.
On mówi, dobra, dobra, wierzę panu, że ma pan ten bilet. A dziadek, nie, nie, muszę znaleźć. On mówi, nie, no dobra, w porządku, nie ma sprawy. Muszę znaleźć, bo tam by było napisane, dokąd jadę. No, starsi niech nie piją. Zamówił sobie gościu pieczeń po turecku. I mnie woła kelner. A mówię, co jest? Dlaczego ta pieczeń jest po turecku? Przecież jest normalne, zwyczajne jedzenie. Ja mówię, proszę pana, ona jest po turecku, bo pies się wabił Abdul. No, lubię się strajkować, mówię wam. To jest piękna sprawa. Ostatnio, żem zastrajkował, bo słabo płacą, no. Słuchajcie, 2 tygodnie żem ciągnął tylko na chlebie i wódzie. Było tak. I przystępujemy do naszej ryby po grecku. Familiady po grecku, przepraszam bardzo. Familiada już jest zrobiona. I teraz... Aha. Dlaczego ona po grecku miała być? Aha, już wiem. Po prostu jak spożywamy, należy ją spożywać i... Tadam, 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 no, no. Jeżeli Państwo czegoś nie wiedzą, proszę pisać do Karola Strasburgera. On wtedy będzie Państwu wyjaśniał.
I na zakończenie, drodzy Państwo, jako że każdy program oczywiście musi mieć swój kres, wiem, że ciężko się z Państwem rozstać, chciałbym Państwu przedstawić niespodziankę po polsku. Mam nadzieję, że każdy z Państwa może to zrobić. Jak to zrobić? Otóż, drodzy Państwo, po prostu w tej chwili już troszeczkę jak kaszanki upuszczonej należy, prawda, się trochę przypanierować, żebyśmy wiedzieli, żeby mięsko nabrało trochę kształtów i teraz ponacierać się troszeczkę, prawda, tym wszystkim, co przygotowaliśmy. I do czego jest to nam potrzebne? Otóż, drodzy Państwo, rozgrzewamy stół do czerwoności, żebyście Państwo wiedzieli, o co chodzi, a więc następnie kładziemy się na stole, prawda? Póki żona jeszcze nie przyjdzie, trzeba się troszeczkę przypudrować, prawda, przypanierować, troszeczkę se tutaj, prawda, rozbić. Mieć świadomość, prawda, że w dobrym sosie zdrowy duch, prawda, następnie troszeczkę, żebyście Państwo wiedzieli, że należy troszeczkę zieleninką, prawda, się przystroić, troszeczkę wegetariańskich ziemniaczków, troszeczkę tu tego, prawda, i owego i już myślę, że <clears throat> jesteśmy gotowi do tego, aby zaprezentować Państwu niespodziankę po polsku. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie, mam nadzieję, że w przyszłym programie pokażę Państwu naprawdę, jak się gotuje potrawy polskie. A na razie smacznego!